Tradycją Szkoły Podstawowej nr 2 stały się coroczne koncerty pod hasłem Dzieci Przyjaciołom Szkoły, które dedykowane są wszystkim osobom i instytucjom wspierającym tę placówkę. Tegoroczna odsłona tego szkolnego święta miała miejsce 21 kwietnia w Centrum Kultury Śląskiej Zgoda.
Co roku dziękujemy naszym przyjaciołom za wsparcie naszej placówki, działań naszych dzieci.
No właśnie, dzieci dziękują, więc to chyba dzieciaki właśnie, wasi uczniowie będą dziś główną atrakcją na scenie.
Tak, uczniowie naszej szkoły to prawdziwi aktorzy, którzy uczestniczą w przeglądach teatralnych organizowanych u nas na terenie szkoły, a na dzisiejszej uroczystości pokażą kunszt i swoje umiejętności. Myślę, że to taka najlepsza forma podziękowania naszym darczyńcom, kiedy oni mogą wystąpić na scenie, zaśpiewać z uśmiechem na twarzy, no i otworzyć swoje serca przed tymi, którzy nam pomagają.
A przez to także wypromować swe talenty, których chyba nie brakuje.
No, występ na scenie to wielkie przeżycie dla tych młodych ludzi. To nie sala gimnastyczna z jakąś dekoracją, tylko prawdziwa scena, na której są prawdziwe mikrofony, jest akustyk, jest kurtyna. Także to wszystko dodaje splendoru tej imprezie, ale też uczy tych naszych młodych uczniów, młodych ludzi do występowania tak na prawdziwej, dobrze zorganizowanej imprezie.
Dzieci dziś dziękują przyjaciołom szkoły. Proszę nam powiedzieć, panie dyrektorze, kto może siebie nazwać tak naprawdę waszym przyjacielem? Co trzeba zrobić, by tym waszym przyjacielem zostać?
W tym roku chcemy podziękować władzom miasta, którzy są naszymi przyjaciółmi, ale także i osobom, na przykład proboszczowi parafii pod wezwaniem Świętego Piotra i Pawła w Świętochłowicach, ale są to i osoby takie, które nawet nie są naszymi rodzicami, a też nie zamieszkują nawet w Świętochłowicach, ale wspierają naszych uczniów, działania, inicjatywy, które szkoła podejmuje.
Udział w koncercie wzięli przede wszystkim rodzice uczniów, którzy rozumiejąc potrzeby placówki starają się na co dzień wspomagać szkołę w realizacji jej celów statutowych. Na widowni zasiedli również przedstawiciele wielu jednostek i instytucji, na których wsparcie może liczyć Szkoła Podstawowa nr 2. To właśnie do reprezentantów rodziców i organu prowadzącego placówkę powędrowały szczególne podziękowania za dbanie o jej rozwój. Proszę nam powiedzieć, czy spodziewał się pan tego, że dołączy pan do grona przyjaciół Szkoły Podstawowej nr 2?
No nie za bardzo, ale jestem bardzo zaskoczony i mile zaskoczony przede wszystkim. <laughs>
Jak układa się pana właśnie współpraca z tą placówką?
No bardzo dobrze, cały czas współpracujemy już od paru lat. Robimy wszystkie imprezy, nagłaśniamy imprezy w szkole, także jestem bardzo zadowolony z współpracy z naszym dyrektorem oczywiście, no i z całą placówką.
Ten tytuł będzie zobowiązywał do jeszcze dalszej pogłębionej współpracy i działania na rzecz szkoły?
Tak, oczywiście, na pewno będziemy jeszcze długie lata współpracować razem ze sobą.
Koncert Dzieci Przyjaciołom Szkoły wypełniony był artystycznymi prezentacjami uczniów szkoły. Każda klasa włączyła się w to wydarzenie. Wszystko po to, by w sposób szczególny podziękować widzom za okazywaną szkole pomoc i wsparcie.
Nasza szkoła przygotowała koncert dzieci i przyjacioł, w której będą głównie opowieści pana Kleksa.
Co będzie się na scenie działo? Kto wystąpi?
Wystąpią uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 z Świętochłowic, będą przedstawiać piosenki z pana Kleksa, będą też role różne recytowane.
Będzie więc taniec, piosenka, śpiew.
Tak, wszystko, to co zawsze każdy człowiek lubi, taniec, śpiew i piosenki.
Jak długo przygotowywaliście się do tego występu dzisiejszego?
No, z miesiąc jakiś, niedługo. Powiem szczerze, że szybko poszły przygotowania. Wszyscy uczniowie bardzo szybko załapali role, piosenki. Myślę, że spodoba się to dzisiaj dzisiejszym gościom.
Taki sposób składania podziękowań darczyńcom za ich dobre serce okazywane szkole podstawowej nr 2 doskonale się sprawdził. Uczniowie dali podczas koncertu wyraz swojej wdzięczności i prosili o dalsze wspomaganie placówki.